Miło mi Państwa powitać na kolejnym spotkaniu. Proszę zwrócić uwagę na tablicę reklamową zegarmistrza. No jest tu warsztat reparacyjny, na środku jest zegarek, po lewej rower, po prawej maszyna do szycia, ale zwróćcie Państwo uwagę na taki dziwny motyw, który jest u góry. To są stare okulary. Kiedyś po okulary się szło do zegarmistrza. I tutaj chciałbym Państwu pokazać różne rodzaje okularów. W różnych czasach różne były używane. No, bardzo podobne do tych, które są na tej trzymam w ręce. Ja oczywiście postaram się zademonstrować, to są moje osobiste. Zakładało się te okulary w ten sposób i w ten sposób można było lepiej widzieć i zwracać się do swoich znajomych. No, jeżeli było się na jakiejś eleganckiej uroczystości i była to na przykład dama, to miała założone pięknie na szyi taki ładny tutaj zestaw i po naciśnięciu to się otwarło i w ten sposób patrzyła, o, sąsiadka ma nową biżuterię na tej zasadzie. To są oczywiście okulary, które są stosunkowo drogie i nie wszyscy je takie mieli. No, są różne wykonania tych okularów, na przykład te okulary są, okładziny mają zrobioną szylkretu, czyli jest to skorupa żółwia i też również po naciśnięciu robi się tak i one się otwierają i znowu możemy w kolejny sposób, o, jakie ładne nowe buty ma pani, która do nas przyszła. Także są to takie rzeczy, o których możemy przy okularach wspomnieć. Wiadomo, że okulary zmieniały się. Na przykład tego typu okulary panowie też nosili i były w ten sposób zakładane na sprężynkach. Tak teraz wyglądam chyba jak Bolesław Prus, bo takie ma na ilustracjach przedstawiających Bolesława Prusa. Oczywiście okulary są w ładnych, fajnych takich etui. Są różne konstrukcje, jeżeli chodzi o mocowanie tu na nos. Tu jest w ogóle takie dziwaczne, całkiem takie, myślę, że to bardziej było związane z torturami niż tego. No, te akurat nie za bardzo umiem założyć, ale myślę, że ten model nie był zbyt pokupny. Te, które pokazywałem przedtem, były na pewno ciekawsze. Jeżeli chodzi o takie, powiedzmy, delikatne okularki, to już pojawiają nam się okularki z takimi ładnymi uchwytami. Tutaj no akurat wypadło nam szkiełko, ale to się tak zdarza. Wtedy załóżmy, lewe oko będzie pracować, a lewe będzie normalne. O, to są tego typu takie cieniuteńkie okulary, bardzo delikatne i nie wszyscy na takie sobie mogli pozwolić. No, jeżeli chodzi o okulary takie dla małych dzieci, dla chłopców, którzy bardzo dużo biegali i musieli mieć specjalne takie mocowania, to są okulary na tasiemkę. Proszę zwrócić uwagę, są takie specjalne tasiemki i zamiast tych nosków zakładało się tutaj to na ucho i jak się tak, jak to się mówi, założyło, no to można było biegać, skakać i nigdy te okularki nie spadły, a jednocześnie no, dziecko mogło się z rówieśnikami ładnie bawić. Oczywiście cały czas proszę zwracać uwagę na różne opakowania, czyli na tak zwany etui do okularów, bo są to tutaj różne, różne modele, na przykład tutaj te okulary, taka ładna, sprężynowa, oczywiście piękna reklama firmy, która te okulary wyprodukowała i w ten sposób można było sobie to trzymać. Tu są z przodu pokazane takie standardowe, bym powiedział, okulary. Tu jeszcze może na jedne zwrócę uwagę, tak jak tamte miały dwa łóżka, to jak się założyło te tutaj na nos, normalnie tak jak ja tutaj to prezentuję, to tu jest jeszcze specjalny łańcuszek z takim drucikiem sprężynowym, który powodował, że jak się założyło to na ucho i gdyby te okulary spadły, to nie spadły na ziemię, a na ziemię na ogół okulary spadają raz, chyba że są z plastiku, to wtedy było bezpiecznie, nic się tym okularom nie stało. Tak, są tutaj okulary koloru żółtego, koloru białego, są takie tak jak bardzo podobne jak do tych, które z tasiemkami. To są już takie okulary, powiedzmy, już lata 30., lata 40., takie eleganckie, okrągłe rowerki. Ten Buster Keaton w podobnych bardzo występował. No ale wiadomo, jak się nosi takie okulary i przychodzi słońce, to trzeba sobie jakoś dać radę. I zaczątkiem okularów przeciwsłonecznych była taka specjalna nakładka na te okulary, które przed chwilą pokazałem. Zakłada się takie lenonki, bym powiedział, w ten sposób i można po prostu z normalnych okularów tego typu zrobić sobie okulary przeciwsłoneczne, elegancko wyglądające. No, jeżeli chodzi o pracę w warsztacie, gdzie oczy są narażone na jakieś uszkodzenia, no to proszę zwrócić uwagę, są piękne okulary ochronne, które tu z boku mają taką siateczkę metalową, która uniemożliwia, żeby coś nam wpadło do oka. I proszę sobie wyobrazić, że widziałem niedawno w salonie optycznym takie okulary z taką skórzaną tu osłonką i to podobno jest hit, moda i tak dalej, że to wymyślili, a to już dawno, dawno było, bo te okulary na pewno są gdzieś z okolic dwudziestolecia międzywojennego. Jeżeli chodzi o okulary już takie powojenne, to jedne z okularów, które robią na mnie wrażenie, to są takie okulary bardzo ozdobne. To są, tutaj jest grawerowane, są te uchwyciki, są piękne takie łezki i to tak mi się kojarzy, takie z lat 50., 60. amerykańskie aktorki występujące miały tego typu okulary. Ja oczywiście nic nie widzę, bo są denka tak grube, te szkła są jak denka od butelek i nic w tych okularach nie widzę, ale proszę zobaczyć, jakie zmysłowe są te okulary, jakie mają tutaj piękne, piękne profile. No i na koniec chciałbym zwrócić uwagę na okulary teatralne. Opowiem z nimi też pewną historię. Oczywiście mamy znowu rączki, mamy normalne uchwyciki, zakładamy sobie takie. Wyglądam trochę jak inspektor Gadżet, tu mogę sobie podregulować. O, widzę, operator się ładnie uśmiecha, bardzo dokładnie widzę. I w związku z tymi okularami powiem anegdotę. Będąc parę lat temu w Krakowie, postanowiłem sobie dokładnie obejrzeć Kościół Mariacki i oczywiście płaskorzeźby Wita Stwosza. No i proszę sobie wyobrazić, że usiadłem sobie w pierwszym rzędzie, założyłem te okulary i wzbudziłem bardzo duże zainteresowanie. Nawet ktoś się mnie pytał, co ja robię i tak dalej. Nie wiedzieli, czy się przygotowuję do jakiegoś napadu, czy coś, ale muszę powiedzieć, że naprawdę w tych okularach to nawet widzę na targu, po ile są ziemniaki, także mogę naprawdę bardzo dużo rzeczy się dzięki temu dowiedzieć. Dziękuję.